Jezioro Ostrzyckie, widok z góry, która nazywa się Góra Widokowa Jastrzębia Góra. Tutaj Olek akurat robi reportaż, Angelika robi zdjęcie. O, i stoimy tutaj na takim placu, na którym można sobie na jeziorko popatrzeć. Mam nadzieję, że innym się to będzie podobać. Angelika, co ty żądasz uśmiechu, no? Dzień dobry. Jak tam zdjęcia wyszły ładne?
Bardzo ładne.
<laughs>
Bo nie wiemy, czy to już to, czy jeszcze wyżej.
Ja właśnie też nie wiem i dlatego tak myślę, zatrzymałem, bo tu jest ładne miejsce do zawracania, a nie wiem, jak tam wygląda. Jakby się tam szli, co polecam, nie? <laughs> To w drodze powrotnej powiedzcie. Dobra. Powodzenia życzymy. Tak, ja myślę też. My jeszcze tam podjedziemy. Jeszcze podjedziemy. Państwo tutaj nam doradzają, żeby jednak spróbować poszukać jeszcze wyższego punktu na tej górze widokowej. Może tam gdzieś jest. Pozdrawiamy właśnie z Jastrzębiej Góry w Ostrzycach.